W środę w Starostwie Powiatowym w Końskich przeprowadzone zostały zajęcia z resuscytacji krążeniowo-oddechowej w ramach Europejskiego Dnia Przywracania Czynności Serca. Tego samego dnia nieco wcześniej podobne działania miały miejsce w gminie Stąporków.
No jest to akcja, i to w ogóle przede wszystkim dla wszystkich obywateli, no można powiedzieć całego świata, tak? Dlatego, no, że po prostu no, ten dzień właśnie nam utrwala, jak mamy zachować się w danej sytuacji, jak mamy uratować osobie życie, która właśnie tej pomocy no, będzie potrzebowała. Tym bardziej u osoby, u której doszło do zatrzymania krążenia, wtedy najważniejsze są te 4 minuty, ponieważ jeżeli my w ciągu 4 minut nie zrobimy nic, a na przykład nam się uda jako ratownikom z pogotowia przyjechać, uda nam się przywrócić tą akcję serca, wtedy zachodzą zmiany nieodwracalne w mózgu.
Pracownicy w Starostwie Powiatowym w Końskich zostali przeszkoleni w zakresie resuscytacji krążeniowo-oddechowej. Mieli za zadanie także zademonstrować swoje umiejętności na fantomach.
Wydaje się każdemu, że to jest oczywista sprawa, że każdy to umie zrobić. Z tym, że no, nie jest to takie proste, jakby się mogło wydawać i właśnie dzisiaj się o tym przekonałam. Było kilka potknięć wynikających jakby z kolejności działania, tak? Robiłam to zbyt szybko, zbyt chaotycznie.
Jest to już siódma odsłona tego przedsięwzięcia. W tej edycji zajęcia zostały już przeprowadzone we wszystkich szkołach w gminie Stąporków. Przeszkolonych zostało 1226 osób, przedszkolaków, uczniów, nauczycieli oraz pracowników szkół. Szkolenie z zakresu przywracania czynności serca odbędzie się jeszcze w innych gminach powiatu koneckiego. Patronat honorowy nad wydarzeniem objęła wojewoda świętokrzyski Agata Wojtyszek oraz starosta powiatu koneckiego Grzegorz Piec. Pojawili się tam również członek zarządu powiatu koneckiego Jarosław Staciwa oraz naczelnik promocji w powiecie Marian Wikiera. W kolejnych latach możemy spodziewać się następnych odsłon tego ważnego dla lokalnej społeczności wydarzenia.